Fiodor Czerkaszyn z nami, według e, telewizji E S P N jeden z pięćdziesięciu najlepiej zapowiadających się pięściarzy. E, to chyba miłe.
Witam serdecznie. Miło jest, szczerze, no to tak, tam i prospekty, i E S P N, no to na razie, to, wiesz, szczerze, to tak nie mogę powiedzieć, że to się cieszę, czy coś tam motywuje, ale po prostu dążę do swojego, tak? To, to jakby z jednej strony jest, a przed sobą mam cel, do którego dążę, tak? I tyle.
Okej, no ale nie chcesz powiedzieć, że widzisz coś takiego i się nie uśmiechasz, tak? Że ktoś cię docenia, że ktoś widzi w sobie potencjał, zwłaszcza że mówimy o amerykańskim rynku, który tak naprawdę jeszcze cię nie zna.
No nie zna się, ta, nie, nie zna, tak? Ale chodzi o to, bardziej może jakaś też napinka, nie? Ludzie tak napinają, podkręcają, e, ale mówię, że jeszcze taka dla mnie jakby ze, ze swojego kąta patrzę, no to jeszcze długa droga i chcę już pochwalić się, jak coś wygram, jakiś pas, czy jakąś dobrą, poważną walkę, gdzie naprawdę będę mógł pochwalić się, tak, tym.
Aha.
To wtedy oczywiście będę zadowolony od tego, że coś wygrałem. A na razie te E S P N, jakieś rankingi, które w ogóle dla mnie to trochę tak daleko, nie, także
Okej, bo też pojawiłeś się w rankingu Federacji W B C. Jeszcze tam na trzydziestym chyba miejscu, ale powoli, powoli.
no to już, to już bliżej, na przykład to bardziej, nie, takie rankingi, gdzie już e, idziesz w stronę jakiegoś pasa czy coś takiego, także e, mam nadzieję, że do tego dojdzie, nie.
Mhm. Okej. Mhm, okej. Ostatnio y, nawiązały współpracę z Telewizją Polską grupy Mateusza Borka i Mariusza Grabowskiego. No i kibice zaczęli mówić o twojej walce z Robertem Parzęczewskim na przykład. Co ty na taki pojedynek?
A no taki pojedynek, już rozmawialiśmy wiele razy, że taki pojedynek to jest, dla mnie w ogóle każdy pojedynek jest ciekawy, szczerze, no tak powiem od siebie, że jestem gotowy walczyć. Teraz jak zrehabilituję swoją rękę, no to jestem gotowy walczyć, tak po prostu wrócić już na zawodowy ring, jestem głodny do, do boksu, powiem tak szczerze.
Mhm.
I jeżeli mówić na temat walki, no to, to jestem gotowy walczyć, tak, z każdym.
Okej, a powiedz, jak ta ręka? Boli jeszcze, co ty możesz nią robić? Bo na przykład e, chyba z Markiem Matyją jakieś delikatne sparingi zadaniowe e, w Zakopanem robiliście.
Tak, zaczęliśmy od tego, że po operacji wróciłem e, za tydzień chyba po operacji już zaczęliśmy z trenerem przerabiać taką bardziej technikę, bieganie, wiadomo, jakieś takie siłowe rzeczy.
Mhm.
No i obóz w Zakopanem miałem, tak, czyli cały czas jestem jakby w treningu, ale prawą ręką uderzyć nie mogę, dlatego zaczęliśmy od pracy lewą ręką, garda, ruszanie się na nogach, jest zawsze dużo do poprawy, także kształtujemy swoją technikę.
Mhm. Okej. Okej, a powiedz, y, kiedy będziesz mógł w takim razie tą prawą ręką uderzać? Co mówią lekarze i, i jak ty się czujesz, czy ta ręka wciąż boli?
No na razie jeszcze boli, tak, jak na przykład ubieram rękawice i zaczynamy jakąś pracę na worku czy tam w parze, no to czuję.
Mhm.
I doktor powiedział, że to jest normalne, tak, że w tym okresie to ma boleć, ma prawo boleć i Mam nadzieję, że za trzy, dwa, trzy tygodnie już zacznę powoli jakby nie odczuwać może tego bólu, no mam nadzieję, nie? I żeby wrócić na jesień zdrowym na zawodowy ring.
Aha. W listopadzie ma być chyba gala w Zakopanem, to pewnie będzie data twojego powrotu na ring?
Mam nadzieję, może coś jeszcze wcześniej się uda na przykład zorganizować, jak będzie.
Bo na kiedy ty, był, ty byłbyś gotowy tak naprawdę boksować?
Wiesz, no chętnie bym wystąpił w październiku, jak była taka gala, tak? Ale zobaczymy, jak ręka, jak teraz pójdzie. Jak za dwa tygodnie już poczuję, że jest wszystko w porządku, no to chętnie na, naprawdę już, no naprawdę stęskniłem się już za tym, także
No wierzę, wierzę, bo ty jesteś ambitnym człowiekiem, więc wierzę w to.
<laughs> no tutaj
To jeszcze na koniec zmieńmy temat. E, powiedz mi, czy ciebie jako młodego pięściarza taka walka jak Mike Tyson, Roy Jones junior emocjonuje, obejrzysz to z chęcią, czy niekoniecznie?
nie powiem tak, że z chęcią, nie, to tak, a jakby jeszcze patrząc okiem tak jak z dzieciństwa, no to wiadomo, to są idole, które nie, talenty i teraz trochę na odwrót to smutno i szkoda, że w tym wieku oni muszą wychodzić na ring i coś tam za jakieś pieniądze, to za duże, przepraszam, pieniądze, ale wychodzić i robić to, co oni już wcześniej robili i teraz to trochę tak żałujące, można powiedzieć, nie?
Mhm.
A także bardziej będę oglądał to z, z taką ciekawostką po prostu, a nie z to, że chęcią do boksu. Teraz już rośnie młodzież, inny boks już prezentują, szybkość, taktyka, bardziej to mi się podoba.
Okej, a tak generalnie, to nie wiem, czy ta walka w ogóle zakończy się werdyktem, czy nie, ale przewidujesz, że kto w niej okaże się lepszy? Były, były mistrz świata wagi ciężkiej, w sumie Roy Jones też był mistrzem świata wagi ciężkiej. Tyson czy, czy Roy Jones junior?
Mam nadzieję, że nokautu nie będzie w tym pojedynku, żeby było to na punkty.
Okej.
No jeżeli na punkty, to mam, może Roy Jones w tym pojedynku może wygrać.
Okej.
Także dziękuję bardzo.